Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на
To co, od czego zaczynamy?
Od tego, gdzie jesteśmy.
I od tego, że mieszkają tu ludzie.
A w zasadzie wyprowadzili się dokładnie wczoraj. To miejsce, w którym się znajdujemy, a to jest tak zwany zimnik. Miejsce, do którego docierają pasterze na krótki okres lata, na dokładnie 3 miesiące, po to, żeby na bardzo rzadkich tutaj pastwiskach wypasać swoje zwierzęta. Na zimę, a mamy koniec sierpnia, dla nich jest to już początek w zasadzie jesieni, za lada moment zacznie się zima.
Jesieni.
Schodzą razem ze zwierzętami do wsi, tam gdzie zima będzie prawdopodobnie znacznie łagodniejsza. Tutaj docierają zaledwie w czerwcu, tak żeby już w sierpniu, w zasadzie w połowie sierpnia, czasami pod koniec sierpnia wracać do swoich domów.
No i co, warunki, w jakich tutaj egzystują przez ten czas, kiedy zajmują się swoją robotą, czyli wypasem.
No, zaskakują skromnością życia. To, co może uderzyć obok specyficznego zapachu fermentowanego mleka, tutaj wszystko się robi z mleka, to warunki, w jakich żyją, a żyją w warunkach, które dla nas wydawałyby się nie do pomyślenia. To, co rzuca się w oczy, to skromność, niesamowita skromność, w zasadzie kilka zbitych desek, kilka prostych naczyń, no niestety też papierosy i wódka. Poza tym herbata słona, którą mieliśmy okazję próbować. Herbata słona zresztą nieprzypadkowo tutaj jest obecna. Woda górska to brak minerałów, a sól przynajmniej jest szansa na to, żeby część tych minerałów można było nadrobić.
Dokładnie.
Dość powiedzieć, że wchodząc do jednej z chat zauważyliśmy, że na ścianach zamiast obrazów wiszą opakowania po czekoladkach jako forma ozdoby. Zaskoczyli nas na pewno swoją gościnnością.
Tak, to prawda.
Każdy mijany zimnik to jest zaproszenie na herbatę, ale też i na nocleg. Tych ludzi, których mieliśmy okazję spotkać i to, co mogliśmy od nich usłyszeć, było całkiem interesujące. Okazuje się, że każdy z nich pochodzi z zupełnie innego ludu. Co prawda wszyscy porozumiewają się ze zbliżonym do siebie językiem. Mówią na to język ałtajski, jednak to są różne narzecza, delikatnie się od siebie różnią.
Ale z pochodzenia są to ludzie z różnych stron. A Kosz-Agacz stąd jest zaledwie 100-150 km. Tam w większości przeważają ludzie pochodzenia kazachskiego. Tutaj są to rodzowici Ałtajcy. Spotkaliśmy jednego Czeczena, a spotkaliśmy jedną osobę z Dagestanu. Nasz Hazjanin, czyli gospodarz, mówi w przynajmniej 4 językach, czyli od uzbeckiego, tadżyckiego, ałtajskiego po rosyjski. Najsłabiej z tych wszystkich zna, rzecz jasna, rosyjski język.
Rosyjski. <laughs>
Sam się przyznał, że rozmawiając ze mną po rosyjsku pierwszy raz używa tego języka od dłuższego czasu. Trochę zapomniał go. A wszyscy, co ciekawe, część przynajmniej z którymi rozmawialiśmy mężczyzn, opowiada o tym, że ich dziadkowie walczyli w Polsce.
Dokładnie.
Jeden z naszych kierowców wczorajszych powiedział, że jego dziad został pochowany gdzieś w Prusach. A wszyscy też, co ciekawe, wiedzą, gdzie jest Polska i co to jest Polska w ogóle.
Polsza.
Polsza, tak, są bardzo zainteresowani tym. Wątki polityczne momentami się pojawiają, ale wbrew zapowiedziom i wszelkim tak, obawom i negatywnym skojarzeniom, że będzie tutaj dla nas niebezpiecznie, jest wprost przeciwnie.
Obawą.
Słowo Polak kojarzy się bardzo dobrze tubylcom, kojarzy się też z wojną. Młodszym mężczyznom często kojarzy się też z tym, że służyli w Berlinie Wschodnim. Co można o tych ludziach jeszcze powiedzieć? Zaskakująca mentalność. Wczoraj spędzili 2 godziny, nie robiąc w zasadzie nic, czekając, aż deszcz ustanie, żeby móc załadować cały swój dobytek na samochód. Kiedy deszcz przestał, w zasadzie w 5 minut byli w stanie załadować samochód, ciężarówkę sprzętu, ciężarówkę swoich rzeczy.
Ciężarówkę,
Nie dbali o nic, robili to byle szybko, byle jak. A wyglądało tak trochę w ten sposób, jakby na ten moment zatrzymał się czas, w sensie ten okres oczekiwania, aż deszcz ustanie, i ich nie martwiło to, że czas mija, że robi się ciemno.
że kawał drogi jest do najbliższej miejscowości, czyli do Beltir pewnie.
Tak, że kierowca pije coraz więcej wódki. Absolutnie ich to nie martwiło. W momencie, kiedy przyszedł moment hasło załadunek, wtedy nagle mobilizowali się i w kilka minut byli w stanie wykonać całą niezbędną pracę.
Mhm. Mnie zaskoczyło też postawa kobiet tutaj, bo spotkaliśmy też przecież panie, zarówno w tym pierwszym zimniku, jak i tutaj, tak? Kobiety, dzieci. No. <laughs> Widziałem dużo podobieństwa z naszymi, tak?
To
Matkami, nie wiem, kobietami, żonami, jeżeli chodzi o takie podejście, o takie ciepłe, serdeczne przywitanie.
podział ról tutaj jest bardzo jasny. Ja byłem zaskoczony, że kobiety z nami rozmawiały, bo zazwyczaj dotychczas w moich doświadczeniach wyglądało to w ten sposób, że Kobiety w zasadzie się w ogóle nie odzywały. Tylko rozmawialiśmy z mężczyznami. Mało tego, jeżeli w naszej grupie znajdowała się kobieta i choćby mówiła perfekcyjnie po rosyjsku, mężczyzna zawsze rozmawiał z nami. Choćbyśmy znali tylko dwa słowa na krzyż, wolał rozmawiać z nami niż z kobietą. Tutaj widać było delikatną zmianę. Może dlatego, że byli u siebie, może dlatego, że czuli się przy nas swobodnie. Ten podział ról nie był aż tak ostry, jak czasami można to zobaczyć na ulicach. A w rozmowach miejscowi też bardzo mocno zaznaczają swoją odrębność, bardzo mocno dystansują się na przykład do nas. Nie do nas jako do obcokrajowców, tylko do nas jako ludzi z miasta. Oni mówią wprost, my sobie żyjemy po swojemu. Po cichu, spokojnie, życie jest tutaj ciężkie, ale żyjemy. Za każdym razem podkreślają swoją odrębność, za każdym razem pokazują, czy też próbują pokazać, że są inni od nas. Czasami jest w tym nutka zazdrości, czasami jest jakiś element wyższości. Na pewno dostrzegają te różnice, na pewno chętnie je zaznaczają w rozmowach. Dość powiedzieć, że hasło miasto, tutaj jeżeli ktoś mówi miasto, ma na myśli Gorno-Ałtajsk, czyli mieszkam w mieście, żyję w mieście, znaczy się mieszkam bądź też żyję w Gorno-Ałtajsku właśnie.
Czyli nawet Nowosybirsk dla nas Polaków coś bardzo już z założenia egzotycznego, dla nich też jest bardzo odległym już zakątkiem wysuniętym też i na zachód, tak? Na północny zachód. Co dopiero Petersburg, Moskwa, co dopiero Europa.
Tak. Co ciekawe, wszyscy mają szkołę. Tutaj wszyscy oni kończyli szkoły, wszyscy potrafią pisać, czytać po rosyjsku, a mimo wszystko kończąc tę szkołę, wracają do swojego dawnego życia i tak jakby zupełnie nie korzystają z tego, co zyskali w szkole. Po prostu wracają do tradycyjnych zachowań, do tradycyjnego trybu życia. W końcu mamy słońce.
No, jest słoneczko. Coś jeszcze mówimy?
Co może powiedzieć? O tym, że w piecu pali się torfem?
<laughs> No to zaraz pewnie przejdziemy do opisu chatki.
Może warto zaznaczyć, w jaki sposób miejsca wybierają do stawiania takich budowli skromnych.
Lokalizacji.
A wczoraj, kiedy tu się znaleźliśmy, wiał przeraźliwie mocny, zimny wiatr, a trudno było się ustać na nogach. Wystarczyło zbliżyć się na 5 metrów do zimnika, ten wiatr nagle ustawał. Okazuje się, że te miejsca są tak dobrane, tak umiejętnie wybrane, że to są jedyne miejsca, w których
Z jakiegoś powodu <laughs> jest.
tak, ten wiatr przestaje tak silnie operować. I to nie jest kwestia 100 metrów, tylko to jest kwestia 5-10 kroków, kiedy nagle wiatr cichnie. Z minuty na minutę. To jest też zaskakujące.
Zaraz pewnie przejdziemy też do opisu chatki i tego, co w niej się znajduje. Jeżeli chodzi o ludzi, no chyba tyle. No wielki respekt wobec tego, w jaki sposób oni tutaj żyją, w jak sobie radzą po prostu. No to jest moje skojarzenie z punktu widzenia, nie wiem, survivalu, bushcraftu, umiejętności radzenia sobie w takich warunkach. Zanurzenie ręki w wodzie, ręka odpada z zimna. Sen na jakichś nierównych dechach, przewiewna chatka z powybijanymi szybami, no i oni tutaj egzystują, tak, przez tak długi czas, w tym również z dziećmi, nie?
I ciężka praca. Ciężka praca w górach, gdzie trzeba całe dnie spędzać ze zwierzętami, przy niekoniecznie ładnej pogodzie, przy całkiem niskich czasami temperaturach. Sam fakt, że aby dostać się do najbliższej osady ludzkiej, gdzie może być chociażby sklep, no to jest przynajmniej 5-6 godzin drogi. A chyba że jest samochód, wtedy jest trochę łatwiej. W każdym razie jakakolwiek czynność, jakakolwiek prosta rzecz, którą my wykonujemy na co dzień tutaj staje się wyzwaniem na swój sposób.
Dokładnie. Chyba tyle, jeżeli chodzi o spostrzeżenia.
No, chyba tyle.
Jak coś nam przyjdzie do głowy, to jeszcze dopowiemy.
Tak.
Dobra. I jeszcze jedna kwestia, bo może to dziwić osoby, dla których nagrywamy ten cały materiał i poniekąd też organizujemy dla naszych widzów tą całą wyprawę. Dlaczego nie mamy ani jednego zdjęcia, dlaczego nie mamy ani jednego nagrania z tubylcem, z mieszkańcem gór Ałtaju?
Nie jest prosto poprosić taką osobę o to, żeby pozowała do zdjęcia. A ja nie ukrywam, mam duże opory do tego, aby naruszać ich prywatność i dopóki oni sami nas nie zaproszą, chyba nie śmiałbym przekroczyć pewnych granic. Myślę, że gdybyśmy ich poprosili, zgodziliby się na to zdjęcie. Jednak za każdym razem, kiedy o tym myślę, mam wrażenie, że się narzucam. Oto ja, Europejczyk, przyjeżdżam i chcę ich fotografować tak jak dzikie zwierzęta. Trochę szkoda, trochę szkoda, ponieważ to, w jaki sposób wyglądają ich twarze, myślę, że bardzo dużo mówią o tym, a jakie życie tutaj pędzą. Któregoś razu byłem świadkiem sceny, w której starszy mężczyzna trzymał na rękach młode dziecko, a ich twarze stykały się i można było zobaczyć, jak daleką drogę przeszedł ten mężczyzna od dziecka, jak potwornie jego twarz się zmieniła, jak się zestarzała, jak została zniszczona przez tą pogodę, przez to słońce.
Szkoda, szkoda tych zdjęć. Z drugiej strony chyba warto jednak kultywować taką zasadę, że my jesteśmy tutaj tylko gośćmi, a że nie jesteśmy w muzeum, nie jesteśmy w Luna Parku, a nie robić nic, co mogłoby w choćby najmniejszym stopniu naruszyć ich prywatność, ich godność, ich poczucie wartości, a chyba dopóki sami tego nie zaproponują, ja nie będę miał odwagi poprosić ich o to.
Ich godność też. Mhm. No a to, że znajdujemy się tutaj, siedzimy na drewnianej ławeczce, opieramy się o zimnik, też nie wzięło się z przypadku albo z naszego, nie wiem, natarczywości czy bycia nachalnym, tak?
To był wyraźne, tak, wyraźne pytanie wysunięte z ich strony.
Czy przyjdziemy, czy przenocujemy, czy się zatrzymamy tutaj.
Tak, to była ich propozycja, skądinąd bardzo, bardzo przyjemna. Niewykluczone, że każde miejsce, które byśmy zastali i w każdym miejscu, w którym byśmy umiejętnie porozmawiali z nimi i zadali pytanie, czy możemy przenocować, za każdym razem bylibyśmy przyjęci.
Mhm. No, dla mnie osobiście nasuwa się z punktu widzenia przetrwania wniosek tego typu, że umiejętność rozmowy z drugim człowiekiem w taki sposób, aby nie naruszać jego godności, aby okazać mu szacunek, również może być umiejętnością po prostu przetrwania w trudnych warunkach. Bo przecież podchodząc tutaj na tą wysokość, wiał potworny wiatr, było naprawdę lodowato, a dodatkowo jeszcze przyszedł całkiem obfity deszcz. Gdybyśmy tutaj nie porozmawiali umiejętnie, no też było dużo w tym dla naszego szczęścia, tak? I że on powiedział, no my zaraz wyjeżdżamy, zapraszamy was, przenocujcie wy tutaj, bo nas już tu za chwilę nie będzie, nie będziemy sobie przeszkadzać. No musielibyśmy tą noc spędzić naprawdę w dużo, dużo, dużo trudniejszych warunkach.
A potrzeba rozmowy u tych ludzi jest ogromna. Jadąc w szoferce samochodem, a wprost zostałem zagadany. Powiedz coś. Opowiedz o czymś. O czymkolwiek, ale proszę opowiedz o czymś, bo jestem ciekaw. Warto pamiętać, że ich świat i sposób patrzenia na pewne rzeczy różni się diametralnie od naszego i nie usłyszymy pytań na temat naszej kultury, na temat naszego stanu gospodarki, czy chodzimy do kina, jakie książki czytamy, ale usłyszymy pytanie, w jakiej cenie jest kilogram mięsa, w jakiej cenie jest kilogram ziemniaków, czy hodujemy bydło, czy hodujemy barany, czy mamy góry, czy mamy rzeki.
Dokładnie.
To jest ich świat. To jest dla nich ważne, to jest dla nich punkt odniesienia. W ten sposób wartościują też nas. Ich nie interesuje, gdzie pracujemy i czym się zajmujemy na co dzień. Ich interesuje nasza codzienność.
Mhm. Aby dowiedzieć się, jakie przygody spotkały nas na Syberii, subskrybuj kanał universalsurvival.pl.
На высокой, на берег крутой.
Выходила на берег Катюша, на высокий на берег крутой.
Выходила, песню заводила, Степного сизого орла.